Cześć, witajcie, z tej strony Roit, a to jest kolejny odcinek naszej serii z Isaaca i tym odcinkiem zaczynamy taką, nie, nie że serię, ale miniserię świąteczną, czyli tu będą odcinki nagrywane już rzędem z piątku do wtorku, jest dzisiaj piątek, siadam, nagrywam, ponieważ zaraz jadę do siebie na wieś, gdzie potrzebuję, gdzie nie będę miał możliwości dla was nagrywania. I zaczynamy sobie od naszej alternatywnej Lilith. No i dzisiaj gramy Greed Mode'a, ale to nie będzie zwykły Greed Mode, ponieważ zainstalowałem moda na to, że możemy tu trafić piętra alternatywne, czyli korpsy, czyli minesy i downpoury, drosy. Tak, żeby wam to wszystko urozmaicić, tak? Także to robię dla was. Mimo że ja tych pięter nienawidzę, to wiem, że wam się będzie jakoś przyjemniej to oglądało z wiedzą, że, e, że trafimy tu też inne rzeczy niż te bardzo podstawowe, tak? I powiem wam, jestem na siebie bardzo, bardzo zły, ponieważ przed chwilą też to nagrywałem jakby, no identyczny odcinek, też alternatywna Lilith, też na tym modzie, też Greed Mode. Ale mając tak dobre przedmioty jak Crown of Light, Brimstone i tak dalej, się po prostu wyrąbałem głupio na, na, na tym, na drosie, który nam się trafił później, nie na drosie, na korpsie. Bo trafiła mi się Chimera, z którą chyba jeszcze nigdy nie walczyłem i się głupio wyrąbałem. Jestem na siebie zły, ale odcinek się jakoś dzisiaj musi pojawić. Dlatego siadam i dla was to nagrywam. Nieważne, czy jestem na siebie zły, czy nie. Mam nadzieję, że to wygramy. A mod z nami zostanie, ponieważ po prostu sprawia, że wam się będzie to lepiej oglądało, tak? Mam po prostu nadzieję, że dalej trafimy na jakieś dobre przedmioty i nie będę musiał być na siebie zły. Na pewno chcemy kupić kluczyk. No i propos właśnie tamtego odcinka, mieliśmy Steam Sale, a wiecie, jak dużo Steam Sale potrafi zadziałać przy Greed Mode, prawda? Chodźmy do płatnego Treasure Roomu, w nim mamy Mystery Gifta i Mystery Gifta bardzo chętnie ze sobą wezmę i użyję go w Devil Angel Roomie, żeby tam dostać za darmo przedmiot. Może akurat nam się Brimstone znowu trafi. Bo ten ludek, ma, ten, ten, Jello ma z Brimstone'em bardzo fajne combo, muszę wam powiedzieć. Nie wiedziałem nawet o tym, że tak dobre combo między tym się klasyfikuje. A jeszcze miałem Ludovico i bardzo śmiesznie to działało. Dobra, no pokonajmy tego bossa, ja go bardzo nie lubię. A jest jeszcze challenge'owy, także troszkę zdrowia mi się może zdarzyć na nim tracić. Jeszcze on wypuszcza przeciwników z Utero, halo. To jest Greed Mode, to nie jest Utero, proszę stąd uciekać. To jest basement zwykły. A sio mi stąd. Czy ja mogę pana prosić o śmierć na przykład? Zabieraj go ze sobą.
Dziękuję. Jezu, jakie upierdliwe to to się zrobiło. Bierzemy na pewno połówkę serduszka i serduszko nawet kupię, bo to idzie w bardzo, w bardzo złą stronę. I rolka? Nie weszła nam rolka. Kurde. Dobra, zaczynajmy w takim razie Devil Roomową walkę. Dobra, tu jest, tu jest przyjemnie, tu jest przyjemnie, tu jest prosto. Nie ma jakoś ciężkich przeciwników. Jak się na jednym skupimy, to będzie ok. Bo oni nie mają dużo zdrowia, nie mają bardzo skomplikowanych ataków. To nawet nie jest boss, tylko to jest mini boss, dlatego narzekał na to nie będę. I skipnąć czy nie skipnąć? Bo chciałbym iść pod Angel Roomy, to skipniemy i sobie prezentu użyjemy na Angel Roomie na dole w takim razie. O ile dożyjemy, bo nasze zdrowie pokazuje nam zupełnie inną rzecz w tym momencie. No i jak poprzedni odcinek był, to były takie zarąbiste przedmioty, tak tutaj nic kompletnie się nie trafia. No jest Stapler, okej. Stapler jest spoko, bo mamy plus jeden damage upa chociaż, a tego damage, damage'a mamy ostatnio bardzo mało, dlatego to mnie troszkę zadowala. Jest darmowy Soulhearcik, okej, za to grze dziękuję. Znowu nie ma w ogóle dobrych przedmiotów, co mnie troszeczkę smuci. Ale mówi się trudno, idziemy do Treasure Roomu na pewno. T-Hex, okej, a jak działa T-Hex z naszym ziomkiem? Okej, czyli im dłużej go trzymamy, tym też on będzie te swoje laserki wypuszczał. Bar- to jest warte przetestowania. A czy jak my go naciągniemy, on będzie strzelał tak o sobie? Tak, on będzie po prostu T-Hexem jeszcze strzelał. Dobra, to w takim razie to może naprawdę ciekawie ze sobą działać. Przetestujmy na pewno. Wydaje mi się, że ma to jakieś ręce i nogi nawet. Ale w tym momencie będziemy mało korzystać z Jello samego, a dużo korzystać z jego strzelania, tak? Zwłaszcza, że mówię, on strzela sam, ja nie muszę nic puszczać, żeby on zaczął, przestał strzelać. Przestał bądź zaczął. I póki tak to działa, jak myślę, że zadziała, to jest dobrze. Zobaczymy, co nam się jeszcze w Angel Roomie trafi. Jakbyśmy teraz dostali Crown of Light, to byłaby rewelacja totalna, prawda? Dobra, zium, ziot, ziutek tutaj padł. Został jeszcze szkielet i dalej mamy nietoperza. Z nietoperzami damy sobie na spokojnie radę. I miałem dla was jeszcze jakąś historię, ale o niej zapomniałem kompletnie, więc mam nadzieję, że sobie o niej przypomnę, bo to była ciekawa historia. Ale dobra. Wszystkie walki za nami, zostały nam walki z bossem, mamy dwadzieścia osiem monet, to jest naprawdę dużo. A itemów dobrych nie ma. Dlatego zacznijmy walkę z bossem. Tutaj T-Hex powinien sobie naprawdę dobrze z tym bossem konkretnym poradzić, ponieważ on jest bossem segmentowym, a T-Hex bije przez wszystkie segmenty równocześnie, tak? Już ma połówkę zdrowia, jak sobie z nim dobrze poradzimy, to akurat pójdziemy do Angel Roomu później i będzie dobrze, tak?
Chociaż Jello chyba nadal bije większe obrażenia, jeśli mnie wzrok nie myli. Nie chciałem tu obrywać, bo straciłem już tego Soulhearta, na którego tak dzielnie zbierałem. I drugi przeciwnik nam się trafił strasznie upierdliwy z tego co widzę. Całe szczęście trochę zdrowia już stracił. Chyba że to jest jeszcze zdrowie naszego poprzednika. Ostrożnie, żeby głupio obrażeń nie otrzymać. Już dwa razy głupio otrzymałem, czyli trzeba nie pójść się wyleczyć. Bo jak my tu zdechniemy, to to będzie wstyd, prawda? Dobra, dokończmy go, zanim on znowu zacznie strzelać, bo ta faza jego strzelana jest dla mnie najbardziej groźna, jeśli chodzi o walkę z tym oto jednym konkretnym bossem. Dobra, padł. Na pewno idziemy po serduszko. Ja sobie nie pozwolę na to, żebyśmy się wyrąbali w takim momencie, kiedy jeszcze z prezentu możemy dostać naprawdę fajny przedmiot. Nic więcej mnie tu niestety, bądź stety nie interesuje. Pre- przeciwnicy nam się trafili bardzo upierdliwi, dlatego chciałbym chociaż jednego tutaj zabić. Jakby ten monstro jest moim priorytetem. Przepraszam was bardzo, jeszcze jestem chory. Jak już mówiłem, jeszcze jestem w trakcie kuracji. Mam nadzieję, że wyzdrowieję dla was w miarę szybko. I dobra, najbardziej denerwujący przeciwnik padł, a tego zabijemy za pomocą T-Hexa z bardzo dużego dystansu. Także panu dziękujemy. Angelic Prism. Bardzo dobry przedmiot. Może on działać bardzo ciekawie z naszą istotką. Jak ty będziesz działał ze sobą? A spróbujmy... Spróbujmy to jakoś skombić ze sobą, prawda? Tylko jak was będzie działało, ale bardzo opornie. No i bierzemy Jesus Juice'a. Zawsze jakoś to zadziała. No kombo mamy mniej więcej, ale takie bardzo, bardzo upośledzone troszeczkę. Ale kto wie, może to zadziała, tak? Mamy Dunk Devsy. Dunk Devsów nienawidzę z całego serduszka. Range upa musimy podnieść, bo nic innego tutaj nie ma. Liczę na to, że jakieś dobre przedmioty będą w tych sklepach, bo na razie nie widziałem tu nic dobrego. Na pewno chcę kupić kluczyk, na pewno chcę się pozbyć tego ogniska. No i tu jest jeden damage up na razie. I ten jeden damage up też może naprawdę dużo zmienić, bo to jest część przemiany w matkę. Runeshot z Two of Clubsem, czyli no niestety tylko bomby nam podwaja. Tu możemy sobie za piąteczkę wysadzić, nawet za siódemeczkę, to bardzo mnie zadowala. Zraz bym sobie tu zrolował. D sześć. I to bardzo dużo zależy od tego, co trafimy jeszcze tutaj. Szczerze chyba wezmę D sześć. To wydaje się być naprawdę dobrym przedmiotem w tym momencie.
Mamy jedną bombkę, czyli zaryzykuję i zraz jeszcze wysadzę to, co tutaj się znajduje. mister Dolly nam uciekła. Dobra, trudno się mówi, chodźmy do Treasure Roomu, zrolujmy. I Jacob's Ladder może jakoś nawet z naszym kombem tutaj działać. Zobaczmy, zobaczmy, bo to jest ciężkie do zrobienia, kom-, do ogrania combo. Bo cały czas zapominam o tym, że mamy tu bardziej grać jednak na Tech Exie niż na wszystkim innym. Jeszcze te cholerne pająki nam się potrafiały. Ale liczę też na to, że ten Anielik Prism jakoś nam odda. Co tutaj się jeszcze pojawiło? A, główki te nasze ulubione. Bo jak widzicie, ten Anielik Prism na razie bardzo mało nam daje. I to mnie troszkę martwi, że zainwestowałem w przedmiot, który nam nic nie da. Na razie się przebijajmy ile możemy, no przeciwnicy nie za wiele nam w tym momencie robią. Bo jednak combo mamy dobre, ale nadal nie mamy dla niego dobrego zastosowania. To jest jedyny minus po prostu. Ale póki bijemy takie obrażenia, jakie bijemy, to jest po prostu w porządku, tak? Tutaj no już nie mogę nawet zrolować, jakbym chciał, więc musimy po prostu przeżyć tą walkę. Kupiłbym na pewno za to jedno serduszko, Cube of Meata jakoś mnie to nie interesuje. Spróbujmy się do Devil bądź Angel Roomu doczłapać jakoś. Co możemy zabić, to zabijemy, żeby tu przeżyć po prostu. Idą kolejne główki, nie, nie główki, małe hunty, bardziej tak to wolę nazywać. Naszego bossa, czyli dużego hunta, zabijemy bezproblemowo. Drugim bossem jest ten bardziej upierdliwy hunt, więc mam nadzieję, że bez Brimstone'a się obejdzie. Niestety widzę, że się nie obeszło, ale skończyliśmy bardzo szybko tę walkę. Zacznijmy walkę Devil Roomową, którą jest, gra nie ścinaj się, jeden z grzechów i anioł. I o tego anioła najbardziej się obawiam, bo nasz anielik Prism tutaj nie działa, a on by nam zrobił najwięcej w tym momencie. W sensie mamy szansę naprawdę fajnie to wygrać bez otrzymywania obrażeń, ale obawiam się, że to będzie w moim przypadku po prostu wykonalne. Bo na razie jakieś tam obrażenie nawet się udało. Jeszcze Black Hearcika dostaliśmy, jak fajnie. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, dwa rune shardy możemy sobie użyć. Kto wie, może nam to da Soul Hearta. Niestety dać nie dało, ale nam to nic nie szkodzi, idziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że tym razem na korpsy nie trafię. Tylko po, na normalny Sheol później, bo te korpsy mnie troszkę mogą zmasakrować.
Na razie mamy Scared Womb. Wejdźmy sobie do darmowego Treasure Roomu. To mnie bardzo zadowala, bardzo lubię Screw, Screw, zwłaszcza że w tym momencie opieramy się na pociskach, a nie na naszym Jello. W sklepie, w sklepie, w sklepie, przemiana w matkę. Car Battery. I Car Battery jest czymś, po co mógłbym wejść, jakby była bombka. Bo to jest item za pięć, który jest za darmo. Ale przy naszym itemie aktywnym jest to bez sensu. Bo to jest cause your active item to active twice when used. Więc zrolujmy. Dostaliśmy Blue Map'a, a tu jest Torn Photo, czyli też coś bardzo fajnego. Czyli troszkę rolowania przed nami, tak? Tutaj Deadbirda też bym bardzo chętnie zrolował. Bardzo mnie interesuje w takim razie bateria. Za baterię dziękujemy. Rolujemy. Nic ciekawego. Bierzemy baterię. Trochę się tu będę bawił. Rolujemy. Nic ciekawego. Bateria rolujemy. I ten item bardzo chętnie bym kupił, tamten bym zrolował, więc weźmy baterię. I tym razem z baterią chodźmy zrolować Deadbirda i Metal Plate'a bardzo chętnie wezmę, bo jest to Soul Heart, którego nie mamy. Zacznijmy w takim razie walkę z naszymi przeciwnikami. Niech tutaj nasze istotki wspaniałe, nasza istotka, nasze Jello wspaniała się rozkręci z T-Hexem i Jacob's Ladder. A my spróbujemy jakoś mu ułatwić to życie, tak żeby on się musiał skupić tylko na zadawaniu obrażeń, a my sobie wszystkiego pounikamy ładnie, tak? Jakby chociaż raz to przeszło poprzez Angelic Prisma i bym wiedział, jak to zadziała. Naprawdę byłbym bardzo wtedy grze wdzięczny. No i tutaj niestety stopował nie będę. Dopiero przystopuję w momencie, kiedy się skończy faktyczna faza zaraz. Czyli no po tej fazie idziemy... Angelic Prism nam się załączył chociaż po raz pierwszy. Teraz idziemy porolować sobie dalej. Ale najpierw kupimy Squeezy. Squeezy kupimy w pierwszej kolejności, ponieważ jest to bardzo dobry przedmiot, który da mi dwa Soul Hearty, no nie zawsze one się trafiają, tak? I robimy rolkę B F F. Taki no nieciekawy ten przedmiot, jeszcze po bateryjkę bym skoczył. I jeszcze bateryjkę bym kupił, ale tutaj widzę, że przeciwnicy nam się porespili. Trochę bym w nich postrzelał, w takim razie spróbował wyjść. Chodźmy na walki z bossami, tam sobie zaróbmy na kolejną bateryjkę. <clears throat> Od kiedy ty Brimstone'em strzelasz, co? Ja mówiłem, że panu dziękuję za współpracę. Jeszcze jak ty masz tyle zdrowia, to w ogóle ciężko będzie z tobą wygrać.
Jakby działał nam Anielik Prism lepiej, to by była tak prosta walka. Co tutaj się pojawiło? A, te, te bardziej upierdliwe piny mamy teraz jako przeciwników. Rozumiem. Podejrzewam, że jeden cios Anielik Prisma by nam to wygrał. Bo jednak Tehex ma cholernie duże obrażenia. Tylko pytanie, czy my trafimy kiedykolwiek w przeciwnika z tego Prisma naszego kochanego. Na razie skupmy się na tym, żeby tę walkę faktycznie wygrać. Pójdziemy się dalej porolować, ponieważ jest szansa, żeby tam naprawdę dobry przedmiot jeszcze dostać. A ja jestem z osób, które jak ma możliwość, to jest bardzo upierdliwa i będzie to robiła do skutku, tak? Deck of Card, nie dziękuję. Ostatnia rolka chyba, na którą sobie możemy pozwolić, dała nam... Hmm, The Battery. Możemy bardziej ładować item, to jest ok. To szkoda, że Chaosu nie mogę kupić. Ale mówi się trudno, idzie się dalej, ładujemy walkę z Monstro dwójką. No niestety będzie to upierdliwa walka. Ale te heksy sobie tutaj dają radę. Póki te heksy wyrabiają, póty jest dobrze. I byle było zwykłe piętro, a nie piętro alternatywne. Ja wiem, że mod jest po to, żeby dawał te nowe rzeczy. Ale bardziej myślałem, że trafi nam się Downpour, Minesy. Takie pierwsze lepsze piętra, a nie te następne, tak? Bo wiem, że potem jeszcze możemy mieć Mauzoleum czy Gehennę, to już w ogóle będzie tragedia. Zwłaszcza, że ja na tych piętrach w ogóle się nie czuję, jeśli chodzi o rozgrywkę. A co my tu mamy? Angel Room, dobra. Na to czekałem, bo mamy za mało zdrowia na Devila. Book of Virtues. I Book of Virtues może bardzo przyjemnie działać z naszym przedmiotem aktywnym. Zwłaszcza, że zmniejsza mu ładunek o jeden. I to jest naprawdę fajna opcja, która może jakieś zastosowanie dla nas znaleźć. I znowu mamy korpsy. Znowu mamy te cholerne korpsy, jeszcze tu mamy robale, które sobie zabijemy. Safety pina wezmę tylko dlatego, że jest to e, Evil Up, czyli kolejne serduszko, no bo się pup. Pupa bardzo chętnie chcę kupić, są soul hearty do kupienia. I jest tu bardzo dużo fajnych przedmiotów. W sensie, mówiąc bardzo dużo, mam na myśli oko, soul hearty i kluczyk. Więc może jakoś to ugramy. A przynajmniej spróbujemy, tak? Czemu to tak szybko na nas leci? I czemu ci przeciwnicy mają tyle zdrowia? To mnie bardzo, bardzo martwi, ale mam nadzieję, że do walk z bossem się jakoś doczłapiemy. Bo nie chciałbym tego pauzować teraz. No, jeśli nie mamy nawet na jeden przedmiot, to nie ma co. Jeśli jeden przedmiot byśmy chociaż mieli, to już by można było to spauzować. Dobra. Straciłem bardzo, bardzo dużo zdrowia. Martwi mnie to okropnie. Bo jak nam się tu trafi walka z bossem, to za długo my tutaj nie pociągniemy, jeśli chodzi o życie. <clears throat> Pytanie, jak długo jeszcze będę w stanie tu przetrwać? Na razie przetrwaliśmy wystarczająco długo, żeby kupić sobie przedmiot i Soulhearta, czy kluczyk i Soulhearty.
Kupmy kluczyk. I kupmy, to będą walki z bossami, więc chcę kupić ze dwa soul hearty nawet. Nawet jeśli to będzie się wiązało z tym, że nie będzie mnie było, nie, że nie będzie mnie stać na... Na, na, na... Weźmy ten homing, homing shoty. Jeśli nie będzie mnie stać na, oko, na oczy. Zobaczmy, jak będą wyglądały nasze walki z bossami. To jest ok przeciwnik. Z tym bossem sobie damy radę raczej bezproblemowo. Bo widzę, że padają oni naprawdę fajnie, nasze obrażenia też coś tam im robią. Jeśli drugim bossem lub walką z Devil Roomem nie będzie Chimera, to możemy wyjść naprawdę na dobry plus. A czy mi naprawdę brakuje jednej głupiej monetki? No oczywiście, że tak, że jednej monetki zawsze musi zabraknąć. Kusi mnie ta gra, żeby tu wejść, bo tu możemy mieć bombę, cokolwiek, prawda? I niestety nie było tu nic ciekawego, wyszliśmy tylko na minus. Zacznijmy w takim razie walkę Devil Angel Roomową, która wydaje się być naprawdę prosta. No i zobaczmy, może dostaniemy z Devil Angel Roomu coś ciekawego, tak? Taka jest też możliwość. Wejdźmy sobie tutaj w takim razie, jest Holy Water i jest Paschal Candle. I to, i to jest spoko, ale eksperymentujemy dalej. Circle of Protection i Block, Blood of Martyr, a tutaj Flight, Spectral Tears, Seven Seals. Spawn Small Horse. No niestety nic ciekawego tu nie ma, troszkę za bardzo poeksperymentowałem, mamy za to Tearsy spektralne. Z tych kulek jeszcze strzelamy, Jezu, to będzie bardzo dobre combo. Ale żałuję, że nie ma... Chociaż... Kurde, udało się. Udało się zyskać coś, co się może przydać w przyszłości. Co nie w przyszłości, teraz idziemy wydać monety po prostu, tak? Chcę zobaczyć, czy te oczy będą miały jakieś zastosowanie dla nas. Eyeball Tearsy. Chyba to się nie łączy z nami, niestety. A lubię ten przedmiot, ten efekt oczu jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, to serduszko mogłem zgarnąć. Mówi się trudno, chodźmy na Sheol. I tak jeszcze przed nami Sheol i The Shop. Czemu od razu w The Shop się pojawiliśmy? Jak jeszcze w teorii właśnie powinien być przed nami Sheol. Nie mam zielonego pojęcia. Zabijmy tych przeciwników w takim razie. Przebijmy się przez coś, co się możemy przebić. Zgarniemy sobie połówkę serduszka, zaczynajmy walkę z przeciwnikami i może jakieś zastosowanie dla naszych rzeczy tu znajdziemy, prawda? Bo mamy naprawdę fajne teraz w tym momencie z tymi D sześć combo, które jakieś zastosowanie dla siebie może jeszcze odnaleźć. Niekoniecznie musi, ale może.
I prawdopodobnie po zniszczeniu D sześć my będziemy automatycznie rolować przedmiot, także to by było dobre właśnie, gdybyśmy jeszcze normalne piętra trafili. Ale niestety ich nie trafiamy, co mnie też troszeczkę boli w serduszko. Tutaj zabijmy tego ostatniego upierdliwca. D sześć nam się naładowała, nie wiem po co. Prawdopodobnie tylko pod Devil Angel Room teraz znajdzie zastosowanie dla siebie. Ale chociaż przynajmniej w tym miejscu coś będzie robiła, tak? No i ja bym tu bardzo chętnie oszczędzał monety i w sumie jest git, bo jeszcze żadnego dobrego przedmiotu to nie, nie widziałem. Zacznijmy na razie tą standardową walkę. Kto wie, może sobie damy nawet radę z tym przeciwnikiem. Nie chciałem tego pauzować, bardzo nie chciałem tego pauzować. I wlazłem to przez kompletny przypadek, dlatego troszkę mi zależy na tym nawet w tym momencie, żeby zrolować, yy, żeby zrolować nasz sklep i móc tu odnaleźć Soul Hearty, jeśli chcemy to wygrać. A Soul Heartów nie widać. Jest Mamski, jest mister Mam, mister Me. I jeszcze może z raz sobie pozwolę na rolkę. Conjoint, Steam Cell. I jeszcze z raz? Liczę na ciebie, gro. Są Soul Hearty, dobra. Dwa Soul Hearty na pewno mnie interesują. Zobaczymy jeszcze ostatnią walkę z bossem. I tego bossa nie znam. Za cholerę go nie znam, nawet nie wiem, kim on jest w tej grze. Może to jest boss dodany przez moda, może nie, no tego niestety nie wiem, nie odkryłem. Jeśli wiecie, co to jest za boss, koniecznie dajcie, dajcie znać w komentarzach, bo no mówię, no ja go widzę pierwszy raz na oczy. I kompletnie nie wiem, z czym ja tutaj mam do czynienia. I idziemy jeszcze po jednego Soul Hearta na pewno. <clears throat> Zaczynamy walkę Devil bądź Angel Roomową. Widzę, że walczymy z aniołkiem, także może nam się anielski Angel Room trafi i będziemy w niebie. Bo wiecie, że mi zależy na tym, zwłaszcza, że dwa ładunki będziemy mieli. Muszę się napić zaraz, bo mi sucho w gardle strasznie. A zaraz jeszcze siadam, jakiś challenge dla was nagrywam na święta. I jest Angel Room, mamy prawie dwa ładunki niestety. Monstrancja, podziękuję, ale Rosary oczywiście, bardzo dobry przedmiot. Mamy teraz masę, masę Soul Heartów na walkę z bossem. A dajcie mi chwilę, zaraz do was wrócę, ok? Wróciłem, byłem się napić, bardzo mi sucho w gardle, więc musiałem z tym, jakoś z tym sobie jakoś poradzić. Piguły takie sobie, chodźmy na walkę z Greedem w takim razie i miejmy nadzieję, że ta walka pójdzie nam w miarę sprawnie, tak? My nie mamy jakichś mega rewelacyjnych itemów, mega rewelacyjnych rzeczy. My mamy obrażenia z T X-a i to jest jedyne, co nam tutaj pozwala przetrwać, prawda? I ja tutaj D sześć mogę używać tylko po to, żeby dostać dodatkowego sojusznika do walki. I troszkę monet. Mamy, jest to monet dziesięć. Chodźmy na tego Greeda. Pokonajmy go najszybciej jak się da. I liczmy na to, że nie będzie stawiał jakichś większych oporów.
Klucze ci bardzo chętnie poniszczę, Grid. Ty nie będziesz nam swoich sługusów wysyłał na nas. <clears throat> Przepraszam bardzo, no strasznie mnie ta suchość w gardle dopadła. Nie ma kolegów, Grid. Ja ci już to mówiłem, zostajesz sam jak palec. I my cię tutaj bardzo sprawnie chcemy porozwalać. Widzę, że to Jello trochę żyje własnym życiem i strzela tam, gdzie tylko chce strzelać. Ale to też ma swój plus pod takim względem, że zadaje to jednak obrażenia przeciwnikom, tak? To nie jest tak, że to obrażeń nie zadaje. Te nasze D sześć nas chronią przed otrzymywaniem obrażeń, za to też im bardzo dziękuję. Ale no na razie idzie nam względnie nieźle. Zadaliśmy mu już około połowy życia. Zaraz połowa mu spadnie, kiedy my nie oberwaliśmy nawet jednym serduszkiem. Problem z Jello i T-Hexem jest taki, że y, T-Hex im dalej leci, tym zadaje, im dłużej się ładuje, tym zadaje więcej obrażeń. A Jello tak sobie wypuszcza, to w sumie zauważyłem, kiedy chce. A więc jakbyście na przyszłość mieli do czynienia z tym kombem, to musicie bardzo uważać. Jeśli chodzi o dystans trzymania między Jello a przeciwnikiem, bo tu zależy nam na dystansie. Zauważyłem, że im dalej jest przeciwnik, tym też dłużej to się ładuje. Ale jak stoimy bliżej, to strzela zdecydowanie częściej, więc to, na to też trzeba uważać. Na pewno jakieś zastosowanie to znajdzie. Tutaj bardzo dużo monet wypadło, mu nie pozwolimy się zregenerować, a dał nam ich więcej niż mieliśmy. Co nam też pozwoli dostać jakieś... Jak, wpłacić jakieś monetki na tą naszą maszynę kochaną. Gridzik powoli pada, troszkę monet nam zabrał, przez co się zregenerował. Ale to nie powinna być już ciężka walka, Grida mamy pod koniec, nie jest to Greedier Mode, który oczywiście chciałbym odblokować. Ale idzie to na razie dobrze, mam nadzieję, że challenge, który będę dla was nagrywał, bo jeszcze nie wiem jaki to będzie challenge, pójdzie tak samo dobrze jak idzie ta rozgrywka. Ale myślę, że zrobimy sobie jeden z tych podstawowych challenge'y, żeby zacząć odblokowywać nasze runy, ponieważ my nadal nie mamy żadnych run odblokowanych, co się może skończyć prędzej czy później dla nas jakąś tragedią. Zabijmy tych naszych przeciwników, pozbądźmy się ich i dokończmy tego naszego grida, bo się za bardzo rozpanoszył coś. No i dobra, mamy po gridzie, mamy piętnaście monet do wpłaty. A monet mamy dwieście pięćdziesiąt siedem, także dużo jakiegoś progu pewnie nie osiągniemy. Ale zawsze to będzie chociaż troszeczkę monet w tym miejscu. Do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu owszem jeszcze daleko, ale może jakoś damy radę, tak? To sobie przeskipuję. No i na razie będę się z wami żegnał. Koniecznie dajcie znać, czy odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i słyszymy się już jutro. Trzymajcie się na razie i cześć!